En el barrio La Cachimba se ha formado la corredera. En el barrio La Cachimba se ha formado la corredera. Allá fueron los bomberos con sus campanas, sus sirenas. Allí fueron los bomberos con sus campanas, sus sirenas. Ay, mamá, ¿qué pasó? Ay, mamá, ¿qué pasó?
Jak minął dzień, panowie? Conor?
Całkiem nieźle. Sprzedałem dwa wysokiej klasy autka za godziwe dla mnie pieniądze.
U mnie całkiem nieźle. Chociaż obroty w kasynie trochę spadły. Myślę, że przyczyniło się do tego otwarcie nowego kasyna przez Antonelliego. Ale tak to okej.
U mnie też. Nie narzekam. Moje pary zdobyły mistrzostwo kraju w kombinacji 10 tańców. Jestem z nich naprawdę dumny. W dodatku doszła mi nowa para. Są naprawdę świetni. Pokładam w nich spore nadzieje, ale bynajmniej chyba nie płonne.
Będę miał do was sprawy, panowie. Conor, potrzebuję nowej limuzyny dla ważnych gości z kasyna. A do ciebie, Mike, mam prośbę, żebyś wypożyczył mi jedną parę na pokazy w kasynie, okej?
Nie ma sprawy.
Teraz ważniejsze sprawy. Jak już mówiłem, Kasyno prosperuje gorzej. To przez tego Antonelliego. Otworzył nowe kasyno w naszej dzielnicy i ludzie nie chcą już umie grać. Mam tylko jedno i to średniej klasy kasyno. I to tylko w naszej dzielnicy. Dlatego uważam, że powinniśmy z Antonellim podzielić strefę wpływów. Chcę przynajmniej połowę miasta.
Bracie, dobrze wiesz, że Antonelli nie odda ci takiej części miasta za darmo.
Nie wiem nawet, za jaką cenę będzie skłonny negocjować.
Wiem i dlatego złożę mu propozycję. 200 tysięcy plus 5% zysku.
Wątpię, aby zgodził się na takie drobne. Myślę, że powinniśmy dołożyć się do tego układu, bo jak znam Antonelliego, to nie da sobie łatwo wyrwać michy z jedzeniem. Dajmy mu 1 000 000 plus 10% zysków. Na mnie nie liczcie.
Conner, co ty myślisz?
Jeśli go to zadowoli, a twoje kasyna zwrócą stratę, to okej.
Kto pójdzie do niego z kasą?
Ja pójdę. Jutro.
Dzięki za pomoc. Conner, wsuwaj, bo jedziemy obejrzeć te samochody. Co mi polecisz, bracie?
Myślę, że najlepszym wyborem byłoby BMW albo Mercedes. To sprawdzone ma.
A nie masz czegoś bardziej ekstrawaganckiego? Jakiś Maybach lub Cadillac?
Musiałbym się rozejrzeć. Wydaje mi się, że miałem takie autka. Tylko nie wiem, czy tu, czy w innym salonie.
Hej, Kros, jak leci?
Cześć, nieźle.
Prof szuka autka dla kasyna. A tak a propos, jak się ma twoje Porsche?
Jest świetne. Zawsze o takim marzyłam. Słuchaj, Kros, wybieram się z Monique do galerii kupić obraz. Może chciałbyś nam potowarzyszyć? Nie znam osoby lepiej znającej się na sztuce niż ty.
Wiesz, bardzo chętnie, ale mam ogrom pracy w kasynie. Znaczy, wiesz, co do gustu to Monique ma lepsze ode mnie, więc nie bój się. Dobrze ci doradzi.
Jak dla mnie ten jest najlepszy.
Conner, biorę ten.
Mam nadzieję, że nie wziąłeś ze sobą broni. Gdybyś to zrobił, marnowałby nas dupa.
Nie spieszno mi na tamten świat.
Wiesz co? Właściwie to ja powinienem iść.
Spoko, braciszku. Znam już trochę Antonelliego, przecież robiłem z nim interesy.
Przestańcie, denerwujecie mnie takim gadaniem. To zwykłe spotkanie ludzi biznesu. Mike, wzywam limuzynę.
Słuchaj, jakby co, to dzwoń.
Przestaniesz wreszcie? Rzuć na luz.
Wóz zajechał.
Czekajcie na mnie za 2 godziny, ale z kolacją. Mam ochotę na lasagne.
Niepokoję się o Majka. Już minęły 3 godziny. Może powinniśmy postawić w stan gotowości ludzi?
Wyluzuj. Za chwilę wróci. Lepiej mi dolej.
Dla was.
Co to jest?
A skąd mam wiedzieć? Don Antonelli kazał wam przekazać.
To nie wróży nic dobrego. Jasna cholera! To sygnet Majka!
To niemożliwe. Co się stało Majkiemu?
Komórka wyłączona.
Jimmy, kiedy dostałeś tą paczkę?
Jakoś godzinę temu. Don Antonelli wezwał mnie do siebie i kazał wam ją dać.
Wojna się rozpoczęła. Czas zaplanować vendettę. Wiesz co? Mam już pomysł, jak zlikwidować tego gnoja. Tylko na to potrzebna jest zgoda Donovana i Vitaliego.
To jedź do nich, a ja przygotuję broń. Ale na czym polega twój plan?
Słuchaj. Jimmy zaprosi tego gnoja na kolację do siebie. My schowamy się na zapleczu z bronią. Gdy ustawi się przy stoliku, wyjdziemy i go kropniemy.
A ochrona? Przecież największy boss w mieście. Tacy ludzie nie chodzą bez obstawy.
Słuchaj, są dwa powody, dlaczego będzie bez obstawy. Pierwszy to fakt, że to knajpa Jimmy'ego. Jimmy jest neutralny, on pracuje dla wszystkich. Drugi fakt to to, że nie spodziewa się tak szybkiej zemsty z naszej strony. Myśli, że jesteśmy osłabieni, jesteśmy przybici, a my musimy uderzyć właśnie w tym momencie.
Czyli wchodzimy, zabijamy go i uciekamy? To za proste, braciszku, a świadkowie?
Słuchaj, wszyscy są związani prawem omerta. To knajpa Jimmy'ego.
To ty pieprzysz. Oni nigdy nie byli we Włoszech. Oni nawet nie wiedzą, co to prawo znaczy.
Zaufaj mi.
Witaj, przyjacielu. Co się do mnie sprowadza?
Sprawy rodzinne.
Co się stało, Cruz?
Antonelli zabił nam brata. Mike poszedł dobić z nim targu, wziął milion i już nie wrócił.
Miał przy sobie broń?
Oczywiście, że nie.
Ciężka sprawa. Jak ci mogę w tym pomóc?
Proszę cię o zgodę na jego likwidację.
Cross, to poważna sprawa. Jesteś tego pewien, w co się plątujesz?
Sean, tu chodzi o mojego brata. Muszę go pomścić.
Twoje sycylijskie pochodzenie daje o sobie znać. Masz już plan akcji?
Oczywiście. Prosto jak zawsze.
Dobrze, Cross. Tylko uważaj na siebie. Nie chcę się dowiedzieć, że cię rąbnęli.
Będę ostrożny jak zawsze.
Czekam na wieści. Do zobaczenia.